Hej, witam Was serdecznie w kolejnym filmie z serii Q&A, czyli odpowiadam na Wasze pytania dotyczące naszej przeprowadzki. I dziś chciałam odpowiedzieć na pytanie, które padało właściwie chyba najczęściej, mianowicie dlaczego w ogóle się przeprowadziliśmy i dlaczego do Hiszpanii. A więc może od początku, bo większość z Was była świadkami naszych poszukiwań nieruchomości w Polsce. Szukaliśmy domu do zakupu. Natomiast bardzo opornie to szło. Ceny były totalnie nieadekwatne. Musielibyśmy wydać całe nasze oszczędności i prawdopodobnie jeszcze się dokredytować, żeby kupić coś, co nawet w niewielkim stopniu nawet nie sprostałoby naszym potrzebom na tamten czas. I to trwało jakieś pół roku. W międzyczasie procedowaliśmy już sprzedaż naszego mieszkania. Gdy byliśmy już praktycznie na samym końcu jakby tego procesu sprzedaży, cały czas nie mieliśmy nic, co by nam odpowiadało. Była jedna nieruchomość tak naprawdę przez cały ten czas, która wpadła nam w oko. Natomiast ona wpadła nie tylko nam i praktycznie w przeciągu 2 tygodni już była sprzedana, więc się spóźniliśmy odrobinę, ktoś był szybszy. Jeżeli też może aktualnie poszukujecie mieszkania lub domu w Warszawie, czy też po prostu w Polsce, to wiecie, że teraz rynek nieruchomości, to co się dzieje, jest niesamowite. A więc pod koniec tego procesu, chcąc dać sobie trochę więcej czasu, zaczęliśmy szukać mieszkania na wynajem. Po to, żeby mieć, dajmy na to, rok, w trakcie którego będziemy mogli sobie na spokojnie dalej tego domu szukać, albo postanowić po prostu, co dalej. No i tutaj był kolejny problem, ponieważ jako parze z dzieckiem i z psem, który potrzebuje dość dużego ogrodu, wynajęcie mieszkania z ogrodem, czy też domu z ogrodem, okazało się, że nie jest to wcale takie proste. I za każdym razem, kiedy znajdowaliśmy już coś, co nam odpowiadało, to my z kolei nie odpowiadaliśmy osobie, która miałaby nam to mieszkanie wynająć, czyli dziecko, pies było tutaj bardzo, bardzo dużym problemem dla tych ludzi. Bali się po prostu nam wynająć. I skąd narodził się w ogóle pomysł przeprowadzki za granicę? To nie jest tak, że nagle nam to wskoczyło do głowy. My właściwie odkąd się znamy, zawsze o tym rozmawialiśmy, że prędzej czy później będziemy chcieli spróbować życia za granicą. Podróżowaliśmy, zwiedzaliśmy różne kraje i no tak cały czas gdzieś głośno, głośno o tym myśleliśmy, ale nigdy nie mieliśmy właściwie żadnego konkretnego kraju na myśli.
Zawsze ten temat pozostawał otwarty. Jak byliśmy gdzieś na wakacjach, to właśnie tak trochę też się rozglądaliśmy pod kątem tego, jakbyśmy się chcieli do danego kraju przeprowadzić. No i ja Hiszpanię poznałam wcześniej dość dobrze. Zakochałam się w niej ze wszystkich państw, w których byłam. Hiszpania zawsze podobała mi się zdecydowanie najbardziej. Mentalność ludzi tutaj mi się podoba, kraj mi się podoba, natura, język. Właściwie zdecydowana większość rzeczy, które byłam w stanie gdzieś zaobserwować tylko podczas wakacji, no bo wiadomo, że nie mieszkając tutaj, to ciężko się tak naprawdę rozeznać. Ale to, co byłam w stanie gdzieś zaobserwować podczas wszystkich moich wyjazdów, a trochę tego było na szczęście, więc mogłam też zobaczyć przekrój niemalże całego kraju i duże miasta, i małe miejscowości, czy stolice. No to wiedziałam, że jeżeli mam się gdzieś przeprowadzać w Europie, to właśnie do Hiszpanii. Jeżeli chodzi o pracę, no to w moim przypadku zawsze sytuacja była o tyle prosta, że ja bez względu na to, czy będę zajmować się makijażem, czy moim wyuczonym zawodem, czyli fotografią, czy też będę robić coś związanego z plastyką, czy tak jak teraz social media, YouTube. Ja wszystkie te rzeczy jestem w stanie robić zdalnie, na miejscu, gdzie się nie znajdę, tam jestem w stanie się tym zajmować. Problem natomiast był większy trochę z Piotrem, ponieważ on w swoim biznesie specjalizuje się w biznesie morskim, więc mogłoby się wydawać, że Hiszpania idealna. Jednak największe firmy w tym biznesie, który go interesuje, najwięksi armatorzy są w Norwegii i w Grecji, w jego konkretnej specjalizacji. Więc ta Hiszpania nie do końca mu leżała. Nie był cały czas przekonany. Cały czas praktycznie ktoś się odzywał, zainteresowany nim. Jednak albo nam nie pasowała lokalizacja, czy też jakby pensja. Ostatnia, właściwie taka najpoważniejsza rozmowa była z Maltą, ale tam z kolei właśnie nam pensja nie odpowiadała. Koniec końców stanęło na tym, że jakby i tak nie mamy <laughs> gdzie mieszkać, bo mieszkanie sprzedane, nic nie jesteśmy w stanie wynająć sensownego, bo po prostu nie ma sensownych ofert w Warszawie, takich, gdzie moglibyśmy komfortowo żyć z dzieckiem i z psem, czyli ogród. Więc doszliśmy do wniosku, że po prostu szukamy jednocześnie cały czas za granicą. No i <laughs> paradoksalnie, słuchajcie, w takiej Hiszpanii, na którą ja cały czas naciskałam, żeby to była jednak Hiszpania, w takiej Hiszpanii dużo łatwiej było nam znaleźć właśnie sensowne mieszkanie z ogrodem. No i tutaj wiadomo, dodatkowo ciepełko, <laughs> jednak pogoda niemalże cały rok, więc to są bardzo, bardzo duże plusy. Na czym stanęło, jeżeli chodzi o Piotra pracę? Stanęło na tym, że po prostu YOLO <laughs> i Piotr właściwie można powiedzieć, że złożył, poinformował o chęci jakby odejścia od pracy, ale Jego pracodawca wykazał się na tyle dużą tolerancją i na tyle im zależało na tym, żeby jednak Piotr pozostał w tej firmie, że zgodzili się na to, żeby pracował zdalnie z Hiszpanii. Oczywiście nie będzie to trwało bezterminowo. Pracodawca Piotra powiedział, że dopóki się sprawdza, to się sprawdza i niech tak pozostanie. Więc no, <laughs> dało nam to bardzo, bardzo dużo bezpieczeństwa. Jest to dla nas bardzo komfortowe, ponieważ jednak mamy tutaj jakąś pensję, a plan był taki, że po prostu przyjeżdżamy tutaj i będziemy tutaj na miejscu szukać, ale w związku z tym, że właśnie pracodawcy Piotra zależało na tym, żeby jednak on pozostał w firmie, żeby pracował w systemie zdalnym, no to póki co na szczęście jakby o to się nie musimy martwić. Tak właśnie wydarzyła się nasza przeprowadzka, gdy już, że tak powiem, sprawy były na ostrzu noża. My już jakby procedowaliśmy, byliśmy na końcu procesu sprzedaży naszego mieszkania, nadal nic nie mieliśmy. Zaczęliśmy szukać właśnie tego mieszkania na wynajem, co też szło jak krew z nosa. Wtedy wiedzieliśmy już, że chyba jednak trzeba będzie wdrożyć plan C, jak nie D, i po prostu szukać za granicą. No i tutaj znaleźliśmy szybciej to, czego potrzebowaliśmy, to na czym nam zależało. A dlaczego Hiszpania? No tak jak już Wam wcześniej troszeczkę wspomniałam, ja bardzo dużo, właściwie ze wszystkich swoich podróży, jakbym miała zliczyć, no to właśnie najwięcej razy byłam w Hiszpanii i ten kraj po prostu najlepiej znam. Lubię go, czuję się tu jak u siebie. Jedna z Was pisała mi kiedyś, że gdy wejdziemy, już znajdziemy nasz dom, ten wymarzony, wejdziemy do niego, to będziemy po prostu wiedzieć, że to jest ten dom. I ja tak zawsze miałam w Hiszpanii, gdy tutaj przylatywałam na wakacje, przylatywałam tu i ja się tutaj po prostu czułam jak u siebie, nie czułam się wyobcowana, nie czułam się dziwnie, nie czułam się, wiecie, tak, że jestem nie na miejscu. W żadnym innym kraju tego po prostu nigdy nie miałam. Nigdy nie miałam czegoś takiego, takiego poczucia luzu i komfortu. Dlatego tak bardzo zależało mi na tym właśnie, żeby to była Hiszpania, wbrew obiekcjom Piotra. Więc ja go namówiłam właśnie na tą Hiszpanię. Ciepło, pogoda, bardzo mi odpowiada mentalność Hiszpanów, ich osobowość, to, że są tacy uśmiechnięci. Mam wrażenie, że oni mentalnością są troszeczkę podobni do nas, bo są bardzo gościnni. Przepraszam Was, ale przez ostatnie dni jest u nas bardzo, bardzo wietrznie, dlatego nie zbliżam się w ogóle do morza. Ponadto jedzenie, kultura. Jest to jednak mimo wszystko bądź co bądź w miarę blisko od Polski, tak jest dużo lotów. Wiadomo, że bliżej byłoby gdzieś w rejony Alicante czy Barcelony, ale tamte okolice nam nie pasowały. Mimo że Alicante bardzo dobrze wspominam, to nie jest to jakby klimat, którego szukaliśmy dla nas. Tak wyszło, że tutaj się osiedliliśmy w Andaluzji.
Andaluzja jest piękna, jest może tutaj troszeczkę mniej Polonii niż w innych częściach Hiszpanii, bliżej Polski, no jesteśmy praktycznie na samym końcu, ale tutaj to, co dla nas też było bardzo istotne pod kątem pracy, to jest bliskość Gibraltaru, a raczej myślę tutaj właściwie bardziej o Piotrze, bo w jego pracy ta bliskość tego Gibraltaru, no to jest też bardzo duży atut, gdyby miał szukać jednak tutaj pracy na miejscu kiedyś, a pewnie prędzej czy później się to wydarzy. No i nie ukrywam, że bliskość Gibraltaru i to, że tutaj już właściwie bardzo, no już bliżej z Europy do Stanów Zjednoczonych się nie da być, to wydaje mi się, wydawało się nam bardzo dużym po prostu plusem tej lokalizacji. Dlatego też tak daleko, tak daleko w tej Hiszpanii mieszkamy od Polski. Przepraszam z Was, że jest taki chaotyczny film, ale te warunki pogodowe <laughs> mnie dzisiaj trochę wytrącają z rytmu. Jeszcze jedno pytanie, na które właściwie powinnam odpowiedzieć, bo też bardzo często padało, mianowicie kiedy podjęliśmy decyzję o przeprowadzce? No to było jakoś pod koniec tego procesu szukania domu, kiedy już widzieliśmy, że jest po prostu porażka. Piotr bardzo często wertował te strony i on już znał praktycznie wszystko. Oglądaliśmy non-stop, wiecie, te same oferty, tylko inne zdjęcia, inne nazwy. Mieliśmy wrażenie, że zobaczyliśmy już wszystko i że jest masakra <laughs> z tym rynkiem nieruchomości na tamten moment. Nic nas nie satysfakcjonowało, więc ten plan właśnie wyprowadzki zaczął gdzieś tam nam z tyłu głowy wybrzmiewać coraz głośniej, coraz głośniej. Później właśnie jeszcze był problem ze znalezieniem mieszkania tymczasowego, więc to tylko nas upewniło w tym, że chyba trzeba iść po prostu tą drogą i szukać czegoś za granicą. No i sami widzicie, znaleźliśmy dużo prościej niż w Polsce. To jest w ogóle jakiś absurd, bo to mieszkanie, które tutaj wynajęliśmy, nie było wcale, wiecie, jakimś, nie wiem, 30., 40., tylko raczej powiedzmy, nie wiem, 7., 8., którym się zainteresowaliśmy tutaj. Więc poszło nam to znacznie sprawniej niż właśnie w Polsce. No dobrze, i to właściwie chyba wszystko. Mam nadzieję, że odpowiedziałam na wszystkie nurtujące Was kwestie. Jeżeli jeszcze coś jest, to bardzo proszę po prostu o zadawanie pytań w Q&A w Instagramie, bo wtedy mam wszystko w jednym miejscu, albo tutaj pod filmami, też nie ma problemu, będę odpowiadać w następnych filmikach. Także ja już jestem ubezpieczona od loda. Idziemy się z małym przejść. Zobaczę, czy odważę się pójść nad morze, ale jest dzisiaj okrutny wiatr. Także Wam życzę miłego dnia, no i oczywiście zapraszam do subskrybowania i widzimy się już za niedługo w kolejnych filmach i vlogach.